Witam w kolejnym odcinku. W tym filmie pokażę, pokażę wyniki moich botów z tego tygodnia, czyli od, już patrzymy na kalendarz, od piętnastego grudnia do dziewiętnastego grudnia to są wyniki. Jak widać, ten tydzień, tydzień bieżący był bardzo dobry, na zielono, poprzedni też, także miesiąc też ładnie zakończony. To są konta challenge'owe oczywiście. Konto w fazie drugiej na Funded Next jest na razie na małym minusie. Jakoś, ale widać, że powoli odrabia straty z poprzedniego miesiąca. Jest, jest tradowane małym ryzykiem, także nie ma małych, nie ma dużych zysków, ani nie ma większych strat. To jest ten wiersz. Po prostu jest to strategia wybicia na złocie. Widać, że słabo działało ostatnio, mało wejść było i dlatego konto na razie na tym V P S jest najgorsze. Tu mamy konto pięć procent online i ono musi osiągnąć pięć tysięcy pięćset, nie pięć tysięcy czterysta, bo to jest konto jednofazowe, czyli muszę, muszę zarobić na nim dziesięć procent, a nie osiem procent, jak to standardowo wygląda. Ale na razie metoda, strategia S M dwadzieścia, S M A dwadzieścia z Parabolic S A R sprawuje się bardzo dobrze. Są oczywiście straty, ale pokrywane są, większe zyski są też. I druga strategia, która w tym miesiącu, w tym tygodniu dała dobre wyniki, to było wybicia na O R B piętnaście strategia, czyli Opening Range Breakout. I tam pracują trzy roboty na złocie, na DAX-ie, na euro U S D. Jak widać, ładnie poszły. Także tak wyglądają statystyki na tym koncie. Możemy też zobaczyć oczywiście, żeby nie było, że to są jakieś fejkowe wartości. Konto dwanaście siedemdziesiąt to jest to konto i stan aktualny jest pięć trzy siedem sześć. Stan pięć trzy siedem sześć. Konto drugie ten ma najwyższą wartość pięć trzy siedem sześć, ale dwadzieścia, bo to jest Funded Next, czyli minimalna różnica pięć trzy siedem sześć dwadzieścia, końcówka jest pięć trzy siedem sześć dwadzieścia. Akurat idealnie mają prawie wartości, mimo że dwa różne boty pracują.
Ale pra-, prawie idealnie zrobiły w tym tygodniu tyle samo. Ciekawostka dosłownie, bo ten, ten traduje na U S D J P Y, a ten na takich parach. No mamy jeszcze pozostałe konta pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści, pięć jeden dziewięćdziesiąt, pięć osiemdziesiąt cztery. Tu mamy konto dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt trzy i zobaczmy tylko taki przypadek, pokażę. Stan pięćdziesiąt trzydzieści cztery. Szukam pięćdziesiąt trzydzieści cztery dokładnie. I w, tu było wejście, takie ciekawostka, ciekawostka, znaczy mój błąd, bo w piątek odpalałem boty po piętnastej. Wcześniej rano ładnie zarobiły niektóre boty i pozamykałem przed wyjściem z pracy, żeby po prostu jednym tam mogę się zalogować na konto jednym klikiem, pozamykać wszystkie konta, także to nie jest duża robota. Takie zamknięcia pozycji można zrobić z komórki z Androida przez zdalny desktop. I się loguje wtedy człowiek na takie konta V P S i może po prostu po wszystkie pozycje pozamykać lub nieczynne konta też krzyżykiem pozamykać. Bardzo fajna funkcja w Androidzie, zdalny dostęp do zdalnego Windowsa. I pozamykałem dopiero jak przyjechałem do domu, włączyłem platformę i się okazało potem, nie sprawdzałem, czy jakieś są wydarzenia przypadkiem, po prostu załączyłem. Się okazało, że tam była chyba jakaś informacja i ten bot, ta pozycja, która była stratna pięćdziesiąt sześć, miała tam, ryzykowała pięćdziesiąt dolarów, ale w tym momencie na tej świeczce jak analizował, to wychodziło, że pozycja sell jest możliwa. Musiałbym to sprawdzić dokładnie, ale Parabolic S A R był nad. Tu widać bardzo małą różnicę między, zobaczmy, czy się uda. Parabolic był S A R tutaj i wejście i momentalnie było wybicie. Także ten, ten stop loss był bardzo, bardzo ciasny. Jeśli dobrze to widać, to jest dwa do trzech pipsów między ceną otwarcia a ceną wejścia. piętnasta trzydzieści pięć wejście w pozycję, piętnasta trzydzieści siedem wybiło od razu. Także to głupota, bo pewnie nie, normalnie gdyby bot tradował zgodnie z czasem, nie był otwierany w trakcie sesji, bo to jest najgorsze właśnie, nie powinno się tego robić.
Boty backtestuję od początku sesji, powiedzmy od północy czy od godziny czwartej ma wchodzić w wejścia i wtedy te wejścia są jakieś tam mają opisane. A jeśli robimy wejście, otwara, otwieramy boty podczas trwania już sesji, które mam określone w ustawieniach, to takie właśnie numery wychodzą, nie? Że akurat na przełamaniu Parabolic S A R, czyli na zmianie trendu, wy-, wybrało pozycję sell. I jeszcze zobaczmy, jaki był wolumen, no bo taki malutki stop loss, to wolumena poszło aż dwa loty i prowizji piętnaście skasowało, a z wszystkich pozycji w ogóle od otwarcia konta, czyli tu mam otwarcie konta, na razie mam tyle pozycji na tym koncie, czyli bez tej straty to by było już, y, tysiąc, y, pi-, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt by miał, sto trzydzieści dolarów miałbym zysku, a tak jest siedemdziesiąt dwa dolary. Ale połowa prowizji to jest na tą jedną transakcję. No, pewnie ten bot, bo pisałem oczywiście, każdy bot jest pisany prawie od zera, nie ma uwzględnionej opcji. Zresztą próbuję pisać boty o bardzo mm, prostej strategii, prostych warunkach, żeby jak najmniej było warunków. I ten nie ma na przykład wykrywania, że jeśli, że jeśli stop loss jest poniżej pięciu pipsów, to go powiększa. To jest pierwsze zabezpieczenie, można dodać. I drugie zabezpieczenie można dodać, żeby nie otwierał większej pozycji na przykład niż jeden lot na taki kontakt pięć tysięcy U S D. Bo po co, nie? No ale to można, wiadomo, można poprawić to, ten błąd. Jak widać w normalnym działaniu bota, gdy, się, gdy nie otwierałem go w trakcie sesji, to otwierał pozycję maksymalnie o wielkości zero przecinek cztery lota, czyli trzy dolary prowizji było. To tak chciałem specjalnie pokazać tego bota, jak on tam, jaki błąd został popełniony. A tutaj mamy to konto, które może będzie zaliczone, to pracuje na strategii S M A dwadzieścia, czyli S M A dwadzieścia, Parabolic S A R, plus oczywiście kilka dodatkowych fi-, filtrów, także bot nie jest taki aż prosty, jak to wygląda, ale ta strategia w miarę działa. Tu mam strategię O R B piętnaście mikro, czyli bardzo minimalistyczny program, mało ma bardzo parametrów i to było wybicie z range'a i cena nie doszła do, do tej zielonej linii, czyli do take profitu. Gdyby doszła, to bym miał konto zaliczone. Tu widać, próbowałem jeszcze re-, z ręki, bo myślałem, że może dotradują do tej linii, ale niestety nie doszli. I była nawrotka do ceny wejścia, czyli to byłby break-even przynajmniej.
Co tu jeszcze mogą być za strategie? To jest ta sama. I tu mamy jeszcze strategię tak zwaną mod, mod, robot Rocket Breakout. Oczywiście te nazwy są wymyślane. Ja stosuję numery, praktycznie już dałem I D-ki dla botów, bo nazwy mi się kończą, kończy mi się wymyślanie nazw, pomysł na nazwy botów, bo często w ciągu tygodnia potrafię stworzyć ze dwa boty o podobnej strategii, ale na przykład uproszczone albo zminimalizowane jeszcze jakieś warunki, żeby logika była bardzo prosta i w backtestach, żeby było maksymalnie pięć warunków typu czas, take profit i ustalenie ewentualnie jakiegoś stop lossa w którym miejscu i jakaś strategia wyjścia, jaka zamykanie o konkretnej godzinie. Tutaj widać, że buy stop range'owali, czyli tu mamy range'a ustawionego, z którego ma wybijać złoto i range'owali cały dzień od rana do, do, do sesji amerykańskiej w range'u. To było wybicie z range'a i za chwilę zamykanie pozycji, bo o tej porze bot miał zamknąć pozycję. No i zamknął, mimo że jeszcze potem by posz-, pozycja poszła, ale często mogłaby zawrócić. W backtestach jest tak, wyszło, że w tym miejscu o tej porze ma zamykać pozycję. Także taki bot tak wygląda. W innych dniach widać, jakie są, gdzie były buy stopy, czyli buy stop i sell stop to są pozycje oczekujące. I wyznacza take profity, jak wtedy bierze część zysków i maksymalny zysk. Tu mógł bot nie pracować w ten dzień lub na przykład, że w dany dzień, tylko czwartek nie, nie handluje, także nie ma tu otwartej żadnej pozycji. <clears throat> Ok, wracając do podsumowania. Praktycznie każdy z botów, mamy tutaj z kont, które tu mamy, dziewięć kont chyba, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kont. Dwa były na minusie, siedem na plusie w tym tygodniu. To jest tydzień bieżący, to jest poprzedni tydzień, trochę mniej było. Ty-, dwa tygodnie wstecz faktycznie było kiepsko, widać małe zyski, tylko jedno konto nadrobiło te zyski. Aktualny miesiąc, miesiąc bieżący, no ładny grudzień, nie po-, nie myślałem, że będzie gorzej, a poprzedni miesiąc widać jaki kiepski, zresztą chyba mało też te boty handlowały, bo to nowe strategie, nowe konta podłączyłem.
Tak ogólnie, żeby grudzień ładnie się kończy, także w tym tygodniu jeszcze co będzie, to będę chyba ograniczę tylko do poniedziałku trading. Wtorek to może jedno, dwa konta włączę z małym ryzykiem i dopiero powrót po nowym roku też z małym ryzykiem, dwa, trzy konta, żeby nie ryzykować za dużo. I normalny trading zacznę chyba koło tam dziesiątego, jak się zacznie nowy tydzień w poniedziałek. Lub nawet poniedziałek jeszcze odpuszczę, żeby zobaczyć, co tam będzie się działo, jakie ruchy będą na rynku. Ok, to tyle informacji, jak sobie radzą moje boty, bo kilka osób się pytało, czy będzie prezentacja wyników z, kolej, z kolejnych testów. Także mam nadzieję, że spodobało się takie podsumowanie. Myślę, że w przyszłym roku będę te boty opisywał. Zrobię jakieś wersje demo i wersje płatne będą dostępne przez Patreona. W serwisie Patreon możliwość zakupu. Czyli będą wersje bez, bezpłatne do testów, na testerze strategii tylko, czyli nie da się na nich handlować. Wersje skompilowane bez kodów źródłowych i jeszcze dużo droższe wersje z kodem źródłowym, jakby kogoś interesowały. Ale to już nie będą tanie boty, nie będą tanie, niskie ceny, bo nie chcę, żeby te boty krążyły po różnych propach, po różnych serwisach i były sprzedawane, mimo że prawa autorskie w skryptach są, będą zastrzeżone, ale wiadomo, różnie to bywa z udostępnianiem kodów źródłowych. Także liczę, że jak ktoś już kupi z kodem źródłowym, to będzie zachowa takiego bota dla siebie. Ok, dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje. Zapraszam także do mojego konta na Patreonie. Tam zawsze właśnie będą szybciej informacje o nowych filmach, o nowych botach, nowych podsumowaniach. To wszystko będzie tam. Staram się budować taką bazę użytkowników, którzy faktycznie są zaangażowani i tacy, te osoby będą szybciej miały dostęp do i botów, i opisu strategii. Jeśli komuś się podobał film, chciałby, może też skomentować, co mu się podoba. Możecie skomentować, czy używacie botów w tradingu, czy tradujecie manualnie, czy w ogóle planujecie tradować botami, a może piszecie boty własne, jak wam to idzie, jak macie, jakie macie wyniki w, z takich botów. Dziękuję. Do następnego.